Co myślę na temat Ruchu Obrony Granic, czyli R O G stworzony przez Roberta Bąkiewicza? Ech, tak, zacznijmy od podstaw. Żadna osoba w Polsce, która nie jest do tego uprzywilejowana, że tak to powiem, nie ma odpowiednich kompetencji, odpowiednich zezwoleń, nie ma prawa nikogo wylegitymować. Nieważne, czy mówimy o drugim Polaku, czy cudzoziemcu. Nie możesz sobie podejść do kogoś i zażądać, żeby on ci pokazał dowód osobisty. No, teoretycznie możesz, ale ta osoba nie ma obowiązku ci go pokazać. Nie ma też obowiązku powiedzieć tobie, skąd pochodzi, dokąd jedzie, po co jedzie. Nie ma obowiązku tobie udostępnić tych informacji. A nawet gdybyś dostał te informacje, R O G nie ma możliwości ich sprawdzenia, ponieważ nie ma dostępu do bazy danych. Może dokonać tak zwanego aresztowania obywatelskiego. Aresztowanie obywatelskiego dokonuje się tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli złapiemy osobę na gorącym uczynku lub uciekającą właśnie z danego miejsca zdarzenia. Jest ryzyko, że ta osoba zniknie, się zaszyje, że nie będzie można jej znaleźć. Wtedy możemy dokonać obywatelskiego zatrzymania, ale i tak musimy przekazać tą osobę do, jak najszybciej do odpowiednich służb. Innymi słowy, R O G nie może zatrzymać o tak sobie migranta, czy go zawrócić z granicy. Nie można nawet sprawdzić, czy ten migrant jest tutaj legalnie, czy nielegalnie. Nie ma do tego uprawnień. Gdyby członkom R O G naprawdę zależało na obronie granicy, to dołączyliby do Straży Granicznej, która tak naprawdę jest bardzo, bardzo silnie, z tego co słyszałem, niedokadrowana. I to nie dlatego, że rząd nie chce mieć Straży Granicznej, po prostu ludzie nie chcą się tam zaciągać. Więc jeżeli chcą chronić granic legalnie, niech zaciągną się do Straży Granicznej. Ale jeżeli zaciągną się do Straży Granicznej, to będą musieli robić to, co politycy im mówią. Nie. Nie. Straż Graniczna, policja, jakakolwiek. Mówimy o jakichkolwiek mundurowych. Oni nie służą dla rządu, oni mają służyć dla narodu. Jeżeli taki służy dla rządu, to znaczy, że już nie jest na przykład strażnikiem granicznym, tylko jest prywatnym ochroniarzem. Powinien wylecieć z roboty. Jeżeli jakiś polityk rozkazuje służbom niezgodnie z prawem, takim służbom mundurowym, to nadużywa swoich kompetencji, nadużywa swojej pozycji, powinien wylecieć z rządu. Jedyne, co R O G może robić, to stać na tej granicy i filmować. Co jest też niezgodne z prawem, ponieważ bez tak naprawdę zezwolenia przecież drugiej osoby, bez jej zgody, nie możemy jej filmować i udostępniać na przykład na TikToku. Innymi słowy, to są ludzie, którzy dosłownie łamią prawa. Prawa i zasady będące tutaj u nas w Polsce. Mówimy, że imigranci nielegalni przekraczają granice i jest to niezgodne z prawem, a tymczasem mamy ludzi, którzy będą też łamać prawo, żeby bronić naszych granic.
I oczywiście, jak już są zajęci obroną naszych granic, obroną w cudzysłowie, to nie mogą iść do pracy, w związku z czym robimy dla nich zrzutki i zbieramy pieniądze, żeby im zapłacić. Nie, nie twierdzę, że nie mamy problemu z nielegalnymi imigrantami, że to, co tam robią Niemcy, że kompletnie po prostu podrzucają nam, nawet jeżeli deportują, rzeczywiście tak jak mówią, że deportują osoby, które przekroczyły granice z Polski do Niemiec, nie dostały azylu, zostały z powrotem deportowane do ostatniego kraju, w którym przebywały, czyli do Polski, to nawet, biorąc to pod uwagę, to powinno się to odbywać w taki sposób, że powinni być oni przekazywani bezpośrednio naszej Straży Granicznej. <laughs> Wygląda na to, że niemiecka Straż Graniczna po prostu to olewa. Czyli ujmę tak, jeżeli chcesz naprawdę wspierać obronę naszych granic i tak dalej, to dołącz do instytucji, która rzeczywiście, fizycznie, praktycznie, zgodnie z prawem może coś zrobić, a nie taką, która po prostu sobie stoi i nic nie robi, bo nic nie może zrobić.